Karierę Homiego. Zostawcie suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę, będzie mi bardzo miło, bo z grą dzisiaj zagram parę meczy. Z pierwsza osobę witam, pierwszą osoby. Dobra, jakiś samba? Dobra. Dwie. Z S, no. Nie wiem czym, ale tnie, no. To prawda. To sobie zmień jakość, zmień sobie jakość. Na mniejszą może. Bo u mnie też jakby tnie. Nie wiem czemu, reaguje bardzo. Znam dzisiaj słaby internet dzisiaj bardzo. Może dlatego, bo ściągam jedną grę. Nieważne jaką, będzie za niedługo już na kanale odcinek. Będę nagrywał serię z niej. Nie powiem jaka, ale będzie. Spróbuję jeszcze raz, bo nie chcę D. Jak już to C, B może być. Dobra. No 480p też mam. Ja oglądam teraz na 360p. Mi to wystarczy już. Jakoś, bo jakoś jestem przyzwyczajony, bo całe życie prawie oglądam na tym. Większość życia. No dopóki przez 2 lata mam słaby internet, albo nawet więcej. No jestem przyzwyczajony już do tego. Więc no. Jak będę miał nowy dom, to też będę miał nowy internet lepszy, więc no. Na 360p mi już nie laguje, więc nie wiem. O, to fajnie. To fajnie, że grasz tego z Bristol City. Z Championship. No spoko. A ja gram z Norwich City. Z Championship. No, tutaj sprawdzę, którzy oni są. Teraz. A nie tu. O nie, gram z West Hamem. Co, jak? Bristol. Okej, tu oni są. O kurde, są drudzy. Okej. O, trzeba ich nadgonić, chłopie. Panie. W jednym meczu w sumie tylko nie zagrałem.
Już widzę. Nie no, dobra, zagrałem w większości. Dobra, no tak połowę meczu. Już zagrałem, ale dobra. Dobra. Już chyba jestem w podstawowym składzie, bo w każdym meczu. Nie, ja też gram karierę zawodnika, więc no. Więc też nie potrzebuję na razie, ale jakbym grał jakąś karierę, bo też mam jakby też będę robił odcinki za niedługo albo live zobaczę jeszcze. To fajnie. To jak będę potrzebował, to powiem. Po prostu. Ale na razie nie potrzebuję. Ja mam najlepszego napastnika. Za grosze. Znaczy też homi homi. <laughs> Nie no. Jestem najgorszym napastnikiem na świecie. Spoko, spoko. O kurde. No też długo też FIFA nie grałem za bardzo. O kurna! Co to było za podanie, chłopie? Najgorsze podanie w moim życiu w tej FIFA, naprawdę. W tej FIFA ani razu jeszcze gorszego podania nie miałem. Nie zrobiłem. Serio. Co robi bramkarz? Dobra, nas. Nie, tego nie do mnie. Ja chciałem podać ten, dobra. Dobra. Nie wiem, co powiedzieć, widzowie, naprawdę. Ja... No. Zrobiłem nowego TikToka, o! Zrobiłem nowego... Założyłem nowe konto na TikToku, no i wiecie. Bo chciałem tak jakby od nowa wszystko robić, a nie, że miałem 2000 obserwujących, że ja obserwowałem 2000, a mnie obserwowało 200. Może dlatego. Miałem tyle osób. 200, prawie 300 miałem. Więc no. Chcę też sobie zrobić wyzwanie, więc wiecie, jak to jest.
Dobra. Piszcie, jak tam u was, dobrze, czy jakoś leci, czy po prostu napiszcie, czy wszystko jest u was git, bo u mnie na razie git. Mam nadzieję, że tak będzie jeszcze. Jakoś skończyłem za bardzo z Fortnite'em, nudzi mi się już Fortnite. Gram bardziej The Foresta. Teraz z moim bratem i z kuzynem, więc jeszcze za niedługo mój wujek dołączy, więc no. No nie, ja nie umiem za bardzo grać FIFA. Już też lubię ostatnio oglądać tego Netflixa. Dom z papieru, bardzo fajny film, polecam. Więc no. No lecimy po 100 już. Lecimy po 100 subów. Mam nadzieję, że do końca roku się uda. Sorry, że tak długo nie było też live'ów, ani odcinków, ani nic. Po prostu nudziło mi się, nie wiem, nie chciało mi się nagrywać też, nie miałem co. Więc no. Dobra, piękne podanie. Jakiś diabeł dogoni Homiego? Ta. Co? Mam 5 gwiazdek sztuczek? O, hopie. 5 gwiazdek sztuczek. To fajnie, że będę drugim Neymarem. <laughs> Teraz przez moje wygłupy stracimy gola prawdopodobnie. Dobrze. Siema pelerynka. Dobra. O kurde. A, chciałem, żeby tak ładnie to zrobić. Jak chcecie, żeby był Brawl Stars, to też mogę zrobić, bo jakoś nie wiem, co nagrywać na YouTube'a, więc może już jeszcze w tym tygodniu może będzie, może już jutro zobaczę. Dobra. Prawdopodobnie już jutro będzie pierwszy odcinek z Brawl Stars. Z nowego konta oczywiście, bo moim zdaniem nowe konto to takie, no, beznadziejne.
Bo to jest inne gry. Nie wiem, może takie... Nie wiem, takie inne gry, takie auta, może strzelanki, nie wiem, jakieś GTAsy, Robloxy, nie wiem, jak wy chcecie. Tylko za bardzo nie lubię Robloxa, więc <laughs> to jest bardzo słaby mecz w moim wykonaniu. No i gdzie ty podajesz, chłopie? Zaraz wywali mi live'a prawdopodobnie. Nie wiem, dobra, mam 5,2. Chłopie. Ja się nie zdziwię, jak zaraz mój trener mnie nie zdejmie. Ale muszę strzelić gola. Ale co ja mam zrobić, jak jestem tutaj sam w napadzie na trzech obrońców, albo nawet dwóch. No, jak jakiś wielkolud, nie wiem, wielkolud mnie dojeżdża, a ja nic nie mam, nic nie mogę zrobić, bo jestem taki lamus. No nie! Ale dobry strzał. Semedo, jakaś jedynka, wytyfy. Co wy robicie? Żeby strzelić na pustą to... Dobra. O, hopie, dobra, rzut rożny. Aha. Jest tylko wygrać. Dobra. No kurde. Mam mało staminy też. Dobra, muszę się poprawić teraz. Tylko nie mogę stracić gola, to jest najważniejsze. Nie mam siły. No i gdzie ty podajesz, chłopie? Dobra.
No gdzie mam podać? No i kurde, nawet tam nie chciałem, ja nie mogę. Jak to nie wolno się realizować, jak wszystko nie idzie pod twoje myśli, więc... A, dobra. No wybijcie to ja pierdzielę. No i co ja mam zrobić? Nie mam siły już. Nie! Co to był za strzał beznadziejny, chłopie. Chomik. Dzbanie. A, dobra. Cóż, nie udało się wygrać, raczej będzie remis. Albo to przegramy. Nie, dobra, nie przegramy tego, hopę. No i czemu nie wywalili tego, może by był. A dobra. Może coś by było, ale dobra. Nieważne, chociaż jeden punkt, to jest najważniejsze. Bardzo słaby mecz w moim wykonaniu. Widzicie nawet. Ech. Wątpię, żebym zagrał w następnym meczu, ale no może się uda. Może zagram. Ja sobie tutaj dokończę moje chrupki. Kurde, nic nie słyszeć. O kurde, West Ham. Będzie przegrana. To już wiem. Dobra. Oczywiście nie powiem jakie, bo mieszkam w Niemczech. Będzie ciężko. Ale trzeba spróbować. O kurwa.
<laughs> Dobra. Po tym sezonie może odejdę. Zobaczę. No to fajnie. To co, Fabian? Będziesz wyciągał piłeczki z siatki. Dobra, rzut wolny dla nas. Było prawie. Bliziutko. Bliziutko. Fajne są te chipsy. Hopę. Ale dobrze. Dobrze. To trzeba zajmować cały czas piłkę. Nie możemy robić błędów. To jest najważniejsze. No kurde, był spalony? Nie. Aha.
Dobra, już nie będę jadł. Nie będę jadł. No widzicie, czy wam przeszkadza, że jem chrupki. Brawo, do mnie. No. Są nienormalni. Ładny by gol by był. Czemu? Do mnie. Oni podają. Wy, ty, fy. No znowu kolejny słaby mecz. Ja. Dobra. No gdzie ty podajesz, kopie? Nie, no to jest jeden z gorszych odcinków. Live'ów, przepraszam. No kurde! Aha! No widać, że West Ham jest lepsze. No, my tutaj nie mamy szans. Spróbuję coś ugrać, ale... Ale zbyt ciężko.
Dobra. Bednarek! Gra dla West Hamu teraz. O kurde. Ała! To bolało. No dobra, przegraliśmy. Nie, widzowie, ja się z wami żegnam. Bo jakoś nie mam ochoty grać, więc ja się z wami żegnam i siemka. Do następnego. Siemka.